Elo, właśnie tak zaczynam nowy wers, nowy beat, nowy wers, to będzie, jest ten numer, będzie zawsze więcej tego rapu, więcej nut będzie, wjeżdżam z nowym rapem, więcej, więcej tekstu, więcej hip-hopu, więcej nowych numerów, zawsze będzie nawinięte flow, nasze numery, zawsze będę rapował, ciągle wjeżdżam z nową nutą, siema wersy, siema teksty, siema nowy numer, zawsze będę składał wersy, składam, to jest nasze, to wersy, to piękno naszego życia, wersy to piękno, zawsze będę o tym rapował i różne rzeczy modlitwy i Bogu tak składam wersy, będzie, ciągle zawsze będę rapował dobre wersy, dobre, bardzo dobre, jak najlepsze wersy, siema to nowy numer zawsze będzie nawinięty, bo się tak wchodzę z dobrą nutą, wchodzę, ciągle nawijam, bo się będzie, ten rap będzie więcej tych nut, wchodzę ciągle z nową nutą, wchodzę ciągle z tym wersem, vibe, vibe to znaczy najlepsze poskładane wersy to więcej, nowej pasji, nowej pasji, nowe teksty i numery, wchodzę ciągle z dobrym wersem, nawinę tak z marca, marca zobacz nowy numer, siema tydzień był, drugi tydzień, marca trzeci i parę dni, marca i czwarty tydzień mieliśmy i teraz jest, została sobota i niedziela, tak marca to jest, nowe teksty, nowy rap i numer będzie więcej, tego wersu więcej nut, gra membrana, gra membrana, gra numery tak jak harfa, harfa i struny muzyki, dobre wersy, więc rapuję najwięcej, siema to. Gdy rapuję, ciągle bez przerwy składam. Pierwsza stronica, nowy wers, książka i nowe numery nawijane, bardzo wiele wersów o wszystkim, zawsze będzie nawinięte, właśnie tak nuta. Wchodzę z dobrą nutą, wchodzę ciągle z tym rapem, wchodzę ciągle z naszym rapem tego numeru, ten hip-hop i ten wers będzie nawinięty ode mnie, wersy, bo tu zawsze będzie nawinięte z pasji nowe teksty, hip-hop, nasze kawałki, nowe numery, zawsze będzie nasza nuta, będzie więcej rapu, więcej bitów i numerów, wchodzę ciągle z wersem nawinięty jest ten numer, wchodzę ciągle z nową nutą, jest ten wers, jest ten hip-hop, jest ten tego, tekstu się ma nowy wers, wchodzę tak jak książka, zobacz stronica im, bo książki zobacz ile stronic na nasze numery, wersy i nowe numery, wchodzę ciągle, rapuję nowe wersy, bardzo wiele zwrotek i rapuję, zobacz sobotę, niedzielę i tak to zawsze będę składał, mieliśmy czwartek, piątek, dzisiaj jest sobota i więcej i więcej nowych numerów, sobota, niedzielę, tak będzie Wielkanoc i czwartek, tak to było. Tak nas Pan Jezus nogi powstał, zawsze pamiętamy, to serce składane wersy, to na rapie wersy, piątek, piątek nasz Pan Jezus. Tak umarł nam i w sobotę zasłużonego potem. Trzeciej niedzielę będzie nasza tak Wielkanoc i będzie tak to potem wersy i rapuję naszego nasz Pan Jezus, zmartwychwstaje nasz Pan Jezus. Tanie trzeci dzień, tak pisze napisane i będę te o tym składać wersety życia, nowe numery zawsze będzie. Nowy rym, nowe numery, składam wersy, dobry rap, nowe to nasz wers, to jest Bóg i kończenie z Bogiem i rapowany o tym wers zawsze będzie.
O tym nawijane wersy wokół, tak myślę, tylko u nas w Polsce, nasze miasto i rapuję nowe wersy, hip-hopuję nowe wersy, w miasto wszystkie. Nasze polskie miasto zawsze będzie rap. Nawinięte flow, nasze numery, bo się tak wchodzę z dobrą nutą, zawsze będzie nasze nuty, zawsze będzie w hip-hopie nowe numery, składam wersy nasze będzie to piątek, skali było 8 rok zawsze, tylko nasze polskie to wyśrodek polska bo na wysokie polskie nasze, to wszystkim i mieszkali 9 6, 10 odwrócić po 1000 polskiego zawsze. Chcę nawinąć wersy, o tym właśnie nawinięte flow zawsze będzie nasze numery wciąż, nowy numer wciąż zawsze nawinę, siema nowy numer pasji, nawinę ten numer, dobry skill, dobry rap, nawinięte flow i więcej, rapowane wersy, nasze skille najwięcej, znowu nowy numer, wiele znów numerów tutaj jest reklama weszła tu, nowy numer jest i więcej, więcej numerów tutaj jest i kawałek idzie, wycierkam też numer, dobry rap, tu powoli będzie tu nowy numer.
Jeden smaczny AdTab. Jeden miesiąc ochrony. Żegnaj.
Jest ten numer i jest skill, nowy numer, powoli składam wersy. W początku weszła reklama, chcę nawinąć więcej nut, będzie nowych numerów, się rapuje, będzie więcej, składam wersy, później do otworów nuty grane, grane wersy tak na low, decybele się rapuje, się ma pasy i numery podróżowanie z muzą, którą będzie zawsze robione wersy tu, nawinięte, bo są to nowe numery, jeden dzień to tak jutro, tak to będzie niedziela i tak 31, zobacz tyle. 21 miesiąc kwietnia, przedtem będzie był. Popatrz nowe numery, tamten rok był styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj był 31 kwietnia i był kwiecień, maj, czerwiec tamtego roku był, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień był. Tamten rok 2023 był, teraz styczeń, luty, teraz marzec jest, 30 marca i 31, potem kwiecień, potem tak. Tamten rok był 31 marca, był tamten rok i 31 kwietnia, drugi, trzeci, czwarty, tak, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty i cały to był marzec, marzec cały, no i więcej marca, tak całego tego marca był, tamten rok marzec, kwiecień, maj, czerwiec był i lipiec, sierpień był, wrzesień, październik, listopad, grudzień 2023 był rok i teraz czwarty, styczeń, luty jest marzec, teraz jest i wiele więcej rapu, więcej hip-hopu, nowe wersy, tak i będzie, kwiecień będzie więcej nowych nut, zawsze będę składał wersy, po to leci track, po to leci flow, nawinięte wersy, album jak fotografika, nowe wersy i umiejętności nowe, rap będzie więcej tych wersów, nawinę ten numer, zawsze będę robił teksty, nowy rap, a wszystko więcej rytmu, więcej dobrych decybeli, więcej hip-hopu. Nasze wersy to soboty, wersy i numery. Zobacz, godzina pierwsza rano, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, której wstać po siódmej. Nowe wersy zawsze będzie nawinięte, dobre nuty, dobry rap.
Nasze wersy, nasze numery, wchodzę ciągle z dobrym rapem. Nawijam ten numer, wchodzę ciągle z dobrym rapem, nawinięte flow i numer. Zawsze będę robił wersy ciągle na tym tekście robię rap. Wersety, nowy numer, hip-hop, tak po te godziny popadło po południe i z rana po południu, nocą, potem wieczór raz. Do przodu pogniamy zegarki, tak w najdłuższy dzień i potem 18, 19, 20, od 13 do 14, 15, 16, 17, godziny 8, 19, 20, pierwsze, drugie, trzecie, 24 i 22, 10, noc na dach, niech leci rap, będzie więcej rapu, 22, trzeci, 24, niech leci więcej numerów będzie leciało, nowe numery będzie lecieć i to rap, 24 doby 1 minuta, 2, 3, 4, 5, 7, 9 minut, to jest 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19 minut, 20 minut, 1, 2, 4, 5, 8, 9 minut, 28, 9 minut i 1 minuty, 2, 3, 4, 5, 8, 9 minut, 10, 13 minut, 12, 13, 14, 15, 17, 8, 19 minut, 20 minut, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 29, 30 minut, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 minut, 8, 9 minut, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 minut, tak, 57, 8, 9, 40 minut, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 minut i 50 minuty, 51, drugie, trzecie, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, 5, 8, 9 minut, sekund, nowy rap i wersy. Wchodzę z nową nutą, zawsze będzie nawinięty, wchodzę ciągle z wersem nawinięte flow i tutaj na numerach zawsze będzie leciał hip-hop, nasze nuty i membrana, wchodzę ciągle z dobrym rapem, wchodzę ciągle z hip-hopem na nowych numerach, dobry rap, dobre wersety, nawijany numer, zawsze będzie leciał hip-hop, refreny i punche, punche, nowe wersy, nasze wszystkie noty będzie więcej numerów, tych i nowe nuty są tu. To jest.